Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Crunchy Playing Games. Dziś zajmiemy się grą Prototype 2. Jest bardzo fajna, przyjemna do grania i do ruchania. Jak widać, mamy tutaj zdjęcie prototypa. Fajny chłopak, nie ma co. O, gra się włącza, jest elegancko, jest milutko i nie ma co się pierdolić, nie? Jest Crunchy, jest impreza, jak to mówią, nie? No jak to woli, ja tam nie wiem, nie? O, producenci gry, widać jak pięknie, ładnie, wszystko przyjemnie idzie. Jak po maśle, nie ma co się O, tu mamy grę Call of Duty Black Ops 2, też ta sama firma, jak widać. Mamy tutaj takie różne firmy. O, zaczynamy grę, o, tu trupiaki są, patrz, o, można latać, bardzo ładnie, pięknie gramy. Jak widać, o, jakieś triki, turbomeny. O, fajna moc, tutaj Dragon Ball. Jak jeżeli pamiętacie, bardzo ładna, ładna gra, wszystko, grafika ładna. Nie ma dużo wymagań graficznych, 4 giga RAMu, 8 giga procesoru. Dobra, fajnie. O, jak skacze, patrz, patrz jak bierze. Widzisz, widzisz, widzisz? I co się lampisz, co? Cholera jasna z tymi zapałkami. O, można latać. Po co jeździć, jak można latać, nie? Jak to woli, jak to woli. O. Oczywiście czekamy na GTA 5 Vice City. San Andreas było zajebiste, jak zwykle. Ale to zależy. O, patrz, wiesz jak lata? Widzisz, patrzysz, gówniarzu? Wiesz jak lata? Nie ma co się pierdolić. O, za chwilę, o. Lecę, bo chcę, lecę, bo dodam je zje. Czy to miłości, czy pies? O, widzisz jak on to rzuca? Gówniarz pierdolnięty. O, masz gnoju, kurwa. Zesam twoje suty. Dawaj, gadaj coś. Przemiana Supermana. O, broń Mega Pack 3. O, patrz jak go bierze, patrz jak go bierze, nie? O, czekaj. O. Wiecie, o, patrz jak go biorę. A porwałem za babcię, co się będę pierdolił, kurwa, z babcią. Idę sobie po lasach, po górach, nie? Bardzo fajna przejażdżka z babcią. O, patrz jak pierdziesz, kurwa, ogień z dupy idzie. Przemiana, o. I bum, headshot, jak to mówi pan. Pan Tadeusz. No, pan Tadeusz to równy gość był, tam nie ma co się do niego przyczepić. Pan Tadeusz to dobra wódka się robi teraz tego. No, chłop wie co dobre.
O, o. Ta babcia kurwa spowalnia, ja pierdolę. Wyjebie jej kurwa, tylko wejdę na tą górę i pierdolę, wypierdalam ją kurwa. Się nie będę pierdolił teraz kurwa. A wy co myślicie, że kurwa skąd jesteście kurwa? Nie o takie Polskę walczyłem, wam powiem kurwa. Pierdolę kurwa, Baśkę pierdolę. A masz kurwa, wyjebałem ją i teraz jadę sobie kurwa z góry w dół i chuj kurwa. I widzisz kurwa, ładna piłka kurwa. O kurwa. No, kurwa. I tak se gram, jest zajebiście kurwa, mam GTA San Andreas kurwa, a nie jakieś kurwa Vice City. Jest z nami kurwa jeszcze taki jeden człowiek, który nic nie mówi, ale patrzy kurwa i o to chodzi, nie ma co się pierdolić, nie? To jest zdrówka, no to chlubnie. Nie masz. O kurwa, a to kurwa dobra wódka, bardzo dobra wódka. I chuj kurwa, dawaj do góry kurwa, misje poboczne jebane kurwa, przewiniemy kurwa, nie ma co się pierdolić. Kurwa nie idzie przewijać, a to chuj kurwa, pierdolę to wtedy. Bardzo ładna gra jest, w ogóle grafika jest ciemna, ale jasno jest kurwa też. O Boże, nie wiem, to jak kurwa wódka perła to nie jest dobre piwo. O, patrz, patrz jak się jara. Gówno kurwa, gówniarz pierdolony weszedł na dach. O, odzyskiwanie, pomiń i chuj. Rozpocznij zdarzenie, seks grupowy. O, zbierz 19 zbiorników beczków i gotów. Jesteś gotów? Jesteście gotów i start. I pierwsza beczka. Tak, tak, tak. No, jak to mówię, beczki za sobą, jest pięknie, jest przyjemnie. No, dobra, dawaj, biegaj, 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 nie ma co siedzieć, nie ma co siedzieć, dawaj, dawaj. Jest bardzo ładna, fajna jest i gramy dalej, proszę państwa. I jeszcze 17 zbiorników nam zostało, czy ile to jest, kurwa? No ja, to jest mniej więcej. Jesteś samotna, córko rybaka, Mazury z Mazur. Piękne twe usta, ponętne ramiona, ta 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 ta. Lubię twe usta i twe ramiona, ta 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 ta. I dzisiaj będę ci mówił Ilona. I 3, 2, 1, 0, córkę rybaka, Mazury z Mazur. Piękne twe usta, ponętne ramiona. I 4 razy, po 2 razy, 8 razy, raz po raz. Piękna babcia jest spacona i la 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 i. Bella kocha oczu jego miód. Bella kocha niespodzianki. Makarena, makarena, bala bala makarena. I tego. Gdzie jest muzyka? Tą piosenkę, to coś mówiłem. Tu tą, to mi się słucham od razu.
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? I bardzo ładnie się lata jest.
To są efekty interwencji. Co ci młody ukradł? Co to są efekty interwencji? Co ci młody ukradł? Co to są efekty interwencji?
Gdzie jest krzyż? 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 Gdzie jest krzyż?
Gdzie jest moja
Krzyż to apel do władzy i do społeczeństwa.
Ten krzyż to apel do władzy i społeczeństwa! Ten krzyż to apel do władzy i społeczeństwa! Ten krzyż to apel do władzy i społeczeństwa! Był tu krzyż, a teraz go nie ma! Był tu krzyż, a teraz go nie ma! I zapraszam do głosowania! Konkurs SAPPHIRE!